Hej, dzisiaj y, myślę ciekawy fragment dla tych, którzy interesują się różnymi y, rozważaniami na temat tego, jak siła y, różnych narzędzi językowych może y, poprawiać nasze szanse w rozmowach sprzedażowych. Myślę wyłącznie o rozwiązaniach, które są etyczne, uczciwe. Tu nie mówimy o żadnej manipulacji, raczej o tym, jak wykorzystać rozwiązania słowne, słownikowe do tego, żeby lepiej sobie radzić z rozmową z potencjalnym albo z obecnym klientem. I dzisiaj chcę powiedzieć o sile hiperboli. Hiperbola, czyli przejaskrawienie czegoś, wyolbrzymienie czegoś w sposób celowy. Dam Wam przykład. Ja używam takiej hiperboli, która stworzyła mi się, można byłoby powiedzieć, z własnej młodzieńczej, może już niekoniecznie, <laughs> ale kreatywności w jednej z rozmów. Potem wyszła bardzo dobrze, potem przetestowałem je, ją kilkanaście czy kilkadziesiąt następnych razy i dalej fajnie żarła. Chodzi o podpytanie potencjalnego klienta o to, jak ocenia jakąś naszą propozycję. Czyli na przykład gdzieś w rozmowie e, wspominamy o jakimś rozwiązaniu A B C, być może w kontrze do tego, co klient zaproponował, albo to jest nasza propozycja. E, I wtedy stosuję takie, myślę, ciekawe rozwiązanie hiperboliczne, które brzmi, czy to jest, e, czy, czy tego typu propozycja miałaby dla Pana sens, czy też jest to najgorsze rozwiązanie, które słyszał Pan od śniadania? Czy też jest to najgorszy pomysł, który słyszał Pan od śniadania? No zakładając, że jest na przykład lekko po południu od tego śniadania mitycznego już mogło upłynąć trochę czasu. I ta hiperbola pokazuje, daje mi możliwość pokazać, że to nie jest bardzo zły pomysł. Z całą pewnością mój rozmówca słyszał gorsze pomysły od śniadania, ba, pojawiły mu się jego własne pomysły, które może były gorsze od tego, a zatem łatwiej jest w ramach tej hiperboli wybrać pierwszą część, że no jest to rozwiązanie, które ma sens, może trzeba je czymś tam jeszcze uzupełnić, natomiast zasadniczo ma sens. I w tym kierunku chciałbym Was zachęcić, żebyście poszli ze swoimi hiperbolami. Przejaskrawienie, wyolbrzymienie takie, które w zasadzie, innym przykładem jest, czy woli Pan zgryźć obudowę i wyrzucić telefon natychmiast do toalety, czy dać mi trzydzieści sekund, żebym powiedział, o co mi chodzi. W związku z tym ta pierwsza część, albo ta, ta hiperboliczna część jest tak niedorzeczna celowo, jest tak przejaskrawiona, że ta druga część, o której nam tak naprawdę chodzi, nabiera większego sensu. Pobaw się tym, pobaw się konwencją. Równie dobrze w moim świecie możesz być osobą niepozbawioną poczucia humoru i luźno podchodzącą do, e, luźno, ale profesjonalnie podchodzącą do życia biznesowego. Wszystkiego dobrego, to były moje dwie minuty.